Proszę Państwa, przełom sierpnia i września w naszym nieszczęśliwym kraju obfituje w rocznicę. Przede wszystkim wypada odnotować rocznicę przypadającą 31 sierpnia, rocznicę podpisania porozumień gdańskich. Te porozumienia gdańskie były jednym z trzech porozumień podpisanych między strajkującymi komitetami a ówczesnym rządem komunistycznym. Warto przypomnieć, proszę Państwa, bo to młodsi to mogą nie pamiętać, że wszystkie te trzy porozumienia z rządem podpisali z ramienia strajkujących załóg, podpisali konfidenci albo wywiadu wojskowego, albo służby bezpieczeństwa. W Gdańsku porozumienie podpisał Kukuniek, czyli Lech Wałęsa, który do 1976 roku pozostawał w ewidencji Służby Bezpieczeństwa jako tajny współpracownik. Potem z tej ewidencji zniknął, ale tylko dlatego, jak przypuszczam, że został przejęty przez wywiad wojskowy i już później wywiad wojskowy go pilotował. W Szczecinie porozumienie podpisał w imieniu strajkującego komitetu, podpisał pan Marian Jurczyk, który też był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa, a trzecie porozumienie w Jastrzębiu podpisał pan Jarosław Sienkiewicz, który też był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. No to nie mógł być żaden przypadek, że kierownictwo wszystkich tych najważniejszych strajków w Gdańsku, Szczecinie i Jastrzębiu przejęli tajni współpracownicy albo wywiadu wojskowego, albo Służby Bezpieczeństwa. No i w związku z rocznicą tego wydarzenia, kiedy to ówczesne władze komunistyczne podpisały porozumienia ze swoimi konfidentami, odbyły się dwie uroczystości. W jednej uroczystości wziął udział pan prezydent Karol Nawrocki, To była uroczystość w sali BHP, słynnej, historycznej sali BHP Stoczni Gdańskiej, gdzie te porozumienie zostało podpisane, a tymczasem na zewnątrz, na placyku przed bramą stoczni, tam gdzie ten pomnik, taki monument z trzema kotwicami wiszącymi na krzyżach stoi, odbyła się druga demonstracja, na której brylował Bogdan Borusewicz, a jedną demonstrację, jedne obchody, jedną uroczystość od drugiej uroczystości oddzielały barierki i kordony policyjne. No i w związku z tym Bogdan Borusewicz zaapelował do pana prezydenta Nawrockiego, żeby zlikwidował te barierki. Ale zanim jeszcze prezydent Nawrocki zdążyłby podjąć jakąś decyzję, to Służba Ochrony Państwa sprawdziła panią Danutę Wałęsową, czy nie ma jakiegoś prochu przy sobie, ładunku wybuchowego na oczach całej publiczności. No i oczywiście potem podobno Służba Ochrony Państwa ją przepraszała, no ale to wiadomo, że pani Danuta Wałęsowa jest bardzo niebezpiecznym konspiratorem, który może w razie potrzeby nawet strzelać bez prochu. Proszę Państwa, Danuta Wałęsowa, pani Danuta Wałęsowa uświetniła swoją obecnością tę uroczystość drugą za barierkami, dlatego że Kukuniek na wszelki wypadek pojechał do Ameryki, żeby tam wygłaszać odczyty. Nie wiem, ile tam, jaka publiczność na te odczyty przychodzi, a to muszą to być amatorzy, że tak powiem, odczytów kukuńkowych. No daj Boże każdemu, niech tam Kukuniek odczytuje, co tam ma do odczytania. Proszę Państwa, tymczasem nastała druga rocznica wybuchu drugiej, przepraszam, co ja mówię, takie rzeczy, trzecia wojna światowa to dopiero się zaczyna, wybuchu drugiej wojny światowej. No i z tej okazji na Westerplatte się odbyły uroczystości, w których wziął udział pan prezydent Nawrocki i pan prezydent Nawrocki podczas tych uroczystości na Westerplatte przypomniał o reparacjach, które Polsce się należą od rządu niemieckiego. Proszę Państwa, z tymi reparacjami to jest trochę dziwna sprawa, bo Przez kilkadziesiąt lat było cicho na ten temat, aż wreszcie wielce czcigodny poseł Arkadiusz Mularczyk z Nowego Sącza, który jest z zawodu adwokatem, wpadł na pomysł, że on tu się będzie lansował na temacie reparacji wojennych, no i zaczął tutaj ożywioną działalność popularyzatorską, że tu Polsce się należy i tak dalej, i tak dalej. No hałasu narobił bardzo dużo, na razie, ale żadna nota oficjalna rządu, wszystko jedno którego, ani pani Szydło Beaty, ani Mateusza Morawieckiego, nie powędrowała do rządu niemieckiego w sprawie tych reparacji. O co chodzi? Otóż jak to pan minister Cichocki podczas konferencji prasowej, minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, podczas konferencji prasowej ze swoim niemieckim odpowiednikiem, ówczesnym ministrem spraw zagranicznych Republiki Federalnej Niemiec, Walterem Steinmeierem, oświadczył po polsku, więc nie można tego złożyć na karb niewłaściwego tłumaczenia, że temat reparacji wojennych w stosunkach polsko-niemieckich jest zamknięty. I takie jest stanowisko rządu niemieckiego, ale w tej sytuacji wypada nam postawić pytanie, dlaczego pan prezydent Nawrocki postanowił ten temat, że tak powiem, odświeżyć, wyciągnąć z naftaliny i go odświeżyć. No to dlatego, że jak się okazało, temat jest bardzo nośny i bardzo wielu naszych obywateli, rodaków naszych, no chętnie by się przynajmniej pokarmiło przez jakiś czas złudzeniami, że mogą coś może skapnąć z tych reparacji, bo pan Arkadiusz Mularczyk, oczywiście wielce czcigodny, wyliczył kwotę tych operacji na 6 bilionów, tam nie wiem czego, euro chyba. No w każdym razie ile to można by za to kupić? Nic dziwnego, że taka perspektywa bardzo wielu naszych rodaków ekscytuje. Proszę Państwa, ja już wyjaśniałem, na czym polega tutaj, jak to wygląda od strony takiej prawno-traktatowej sprawa reparacji. Przypomnę jeszcze raz. Otóż w 1945 roku państwo niemieckie zostało zlikwidowane. W związku z tym o wszystkich remanentach związanych z II wojną światową, między innymi również o reparacjach, decydowała konferencja mocarstw w Poczdamie. I konferencja mocarstw w Poczdamie zdecydowała również co do reparacji przypadających Polsce.
Decyzja polegała na tym, że Polska ma otrzymać reparacje z sowieckiej strefy okupacyjnej, bo państwo niemieckie zostało podzielone na cztery strefy okupacyjne, między innymi sowiecką. I Polska miała zgodnie z dyspozycją konferencji w Poczdamie <clears throat> otrzymać reparacje ze sowieckiej strefy okupacyjnej. Ale Sowieci, jak to Sowieci, dzielili się z nami po bratersku, to znaczy nic nam nie dawali, a pod pretekstem, że Polska ma otrzymać tu reparacje ze strefy okupacyjnej sowieckiej, zażądali wybierania darmowego właściwie węgla górnośląskiego. No i dopóki Stalin żył, no to nikomu nie przyszło do głowy, żeby tutaj się podnieść jakiś głos protestu. Ale kiedy Stalin umarł, to ówczesny rząd PRL-u zaproponował Sowieciarzom, że Polska zrezygnuje z tych reparacji, bo i tak nic z tego nie miała, ale w zamian za to niech Sowieciarze zrezygnują z wybierania węgla górnośląskiego. I Sowieciarze się zgodzili z tym, że przestali wybierać ten węgiel górnośląski dopiero w 1956 roku. No i stanowisko rządu niemieckiego jest takie w tej sprawie, że Niemcy zrealizowały wszystkie postanowienia, również odnośnie reparacji, wszystkie postanowienia konferencji mocarstw w Poczdamie. A jakie były rozliczenia między Związkiem Sowieckim a Rzecząpospolitą Polską, to rządu niemieckiego nie obchodzi. Proszę Państwa, żeby tutaj nie odbiec od pewnej tradycji, jaka się wytwarza w naszym nieszczęśliwym kraju, to również w tej dziedzinie mamy tutaj niezamierzony element komiczny. Otóż oprócz pana prezydenta Karola Nawrockiego mamy, czy też mieliśmy jeszcze do niedawna innego prezydenta legitymizowanego, mianowicie Jana Zbigniewa hrabiego Potockiego. No i Jan Zbigniew hrabia Potocki zasłynął z tego, że wyprocesował dla Polski reparacje wojenne od Niemiec w kwocie bodajże 800 miliardów dolarów. No to nie bagatela, warto się schylić po coś takiego. Jest tylko jeden problem. Otóż Jan Zbigniew hrabia Potocki, twierdzący, że jest prezydentem Polski, Wyprocesował te reparacje przed Europejskim Sądem Arbitrażowym w Ciechanowie, który został utworzony przez Izbę Biznesu w Opinogórze. No więc to taki sąd. To teraz tylko już wyrok mamy, teraz tylko trzeba wyegzekwować na Niemcach. No i podzielić reparacje, że tak powiem, porówno, żeby było sprawiedliwie, po bratersku. Proszę Państwa, jest tylko jedno pytanie. W jaki sposób Polska, która siedzi w kieszeni u Niemców, mówiąc nawiasem, zmusić może Niemcy do zrobienia czegoś, czego Niemcy nie będą chciały zrobić? No i na to pytanie jeszcze nie ma odpowiedzi. Tymczasem, proszę Państwa, przed wizytą pana prezydenta Karola Nawrockiego w Waszyngtonie Ministerstwo Spraw Zagranicznych udzieliło mu instrukcji takiej, no tam bardzo obszernej podobno instrukcji, chociaż pracownicy kancelarii prezydenta mówią, że miała ona półtorej stroniczki, ale podobno to więcej tych stroniczek było. No i tam Ministerstwo Spraw Zagranicznych takiej instrukcji udzieliło, podobno między innymi takiej, żeby prezydent Nawrocki podczas wizyty w Białym Domu nie dłubał w nosie, żeby nie trzymał rąk w kieszeniach, żeby się nie garbił, no i żeby na pytania, jakie mu tam zada prezydent Trump czy ktokolwiek inny, odpowiadał zdaniami pełnymi treści. Ta instrukcja niestety wyszła na jaw, bo jakaś szwajn, nie wiadomo jaka, bo żadna się nie chce przyznać, ujawniła tę instrukcję. No i skutek tego Amerykanie też ją poznali. Nie wiem, czy, bo akurat dzisiaj, w tej chwili dosłownie 3 września jest godzina po 17, to właśnie pan prezydent Karol Nawrocki prowadzi rozmowy w Białym Domu z prezydentem Donaldem Trumpem. No i nie wiem, czy jeśli pan prezydent Nawrocki nie będzie odpowiadał w sposób oczekiwany przez prezydenta Trumpa, to ten czy mu nie zarzuci, że wykracza poza instrukcję, jakiej mu to rząd, a konkretnie książę małżonek jako minister spraw zagranicznych w gabinecie obywatela Tuska Donalda. Proszę Państwa, ujawnienie tej instrukcji trochę taką konsternację wzbudziło i żeby zatrzeć to niemiłe wrażenie, to obywatel Tusk Donald tutaj przyjął Reichsführer Ursulę von der Leyen na granicę, zawiózł ją na granicę polsko-białoruską, tam pod ten płot graniczny. Chodziło o to, że w związku z pojawieniem się takich wojowniczych nastrojów w Unii Europejskiej, również Reichsführer Ursula von der Leyen zapragnęła dodać sobie heroicznego listka do wieńca sławy. No i w związku z tym pojechała z obywatelem Tuskiem Donaldem pod granicę, a tam się okazało, że za płotem białoruskie soldaty spacerują z długą bronią. W związku z tym służby nasze, naszego nieszczęśliwego kraju, wystąpiły z taką radą, żeby przenieść tę konferencję, którą miała tam odprawować Reichsführer Ursula von der Leyen w jakieś inne miejsce, żeby nie na oczach tych białoruskich soldatów, co tam z długą bronią po drugiej stronie płotu spacerowali. Ale Ursula von der Leyen nie chciała nawet o tym słyszeć. Jak już przyjechała nad granicę, to już chciała zasłużyć na ten heroiczny listek do wieńca sławy. No i tam wygłosiła rozmaite deklaracje, między innymi taką, że Polska może dostać 200 milionów euro pożyczki na dozbrojenie Bundeswehry. No i na tym się konferencja skończyła. Donald Tusk odetchnął z ulgą, powiedział krótkimi żołnierskimi słowami, podsumował tę konferencję, no to przeżyliśmy. Muszę powiedzieć, że nie postarał się specjalnie, bo na przykład taki Michał Saakaszwili, gruziński prezydent, no to jak zapraszał jakiegoś gościa i chciał mu tam dorobić epizod heroiczny do wieńca sławy, to wywoził go poza miasto i tam umówiony soldat puszczał serię z pistoletu maszynowego w ciemności, nie wiadomo było, kto to strzela i tak dalej. No i później wszyscy byli bardzo podekscytowani, wcale się nie baliśmy i tak dalej, i tak dalej. A z kolei prezydent Zełenski to jak zaprasza jakiegoś etranżera do Kijowa, to zaraz go raczy alarmem lotniczym. Każe włączać syreny. No i jak syreny wyją, to prezydent Zełenski zaprasza tego swojego gościa, etranżera, na spacer ulicami Kijowa. No i spaceruje z nim, bo struchlały ten <laughs> etranżer. No i potem się chwali, że to pod Ogniem był i tak dalej z prezydentem Zełenskim, braterstwo broni. Proszę Państwa, no niestety te niedostatki, których to zaniedbania obywatela Tuska Donalda, to musiał uzupełnić zimny ruski czekista Putin. Od czego jest Putin? No właśnie od tego. No i proszę Państwa, co się stało, kiedy Ursula, Reichsführerin Ursula von der Leyen leciała, wsiadła w samolot, żeby polecieć do Bułgarii, to się okazało, że tam wysiadł GPS, że to Putin wyłączył GPS w tym samolocie. No i tam, o, to awaryjne lądowanie było i tak dalej. W każdym razie tak bułgarskie służby oświeciły Ursulę von der Leyen, że to wina Putina. No jasne, że tak. Proszę Państwa, ale Ursula widocznie nie była ukontentowana do końca tymi, na skutek tych zaniedbań obywatela Tuska Donalda, bo właśnie 3 września Komisja Europejska pod kierownictwem Reichsführerin Ursuli von der Leyen podjęła decyzję o przyjęciu umowy z Mercosur dotyczącej importu tanich produktów rolnych z Ameryki Południowej. Obywatel Tusk Donald w imieniu naszego nieszczęśliwego kraju i prezydent francuski, prezydent Macron się temu sprzeciwiali, ale okazało się, że nie, że w ogóle taki trik zastosowała Ursula von der Leyen złośliwy, że to jest taka tymczasowa akceptacja tej umowy z Mercosur. No, prowizorki, wiadomo, są najtrwalsze, ale w związku z tym, że to ta akceptacja umowy z Mercosur ma charakter tymczasowy, to żadne państwo nie będzie musiało tej umowy ratyfikować. No i tak oto, proszę Państwa, a tymczasem w naszym nieszczęśliwym kraju zaostrza się walka klasowa na odcinku praworządności. W dniu dzisiejszym, to znaczy 3 września, zebrał się Trybunał Stanu w ilości 3 sędziów, ponieważ 12 sędziów zostało wcześniej wyłączonych. No i miał Trybunał Stanu podjąć decyzję w sprawie immunitetu pani Małgorzaty Manowskiej, pierwszej prezes Sądu Najwyższego. No, ale okazało się, że ci sędziowie wyłączeni pod przewodnictwem pana mecenasa Dubois, to takie francuskie nazwisko nosi pan mecenas, po naszemu to znaczy drewniany, też się stawili, no ale nie pan Piotr Andrzejewski, który przewodniczył Trybunałowi Stanu, powiedział, że to niekulturalne, zwrócił uwagę, że to niekulturalne, tym <laughs> bardziej niekulturalne, że tam pan mecenas Dubois nawoływał do wezwania policji. No nie wiem, co wezwanie policji by tu zmieniło, bo przecież każdy z tych sędziów, nawet jak jest chwilowo wyłączony, to ma immunitet. Wiem, co mówię, bo sam byłem sędzią Trybunału Stanu i wiem, że każdy sędzia ma immunitet. No więc widzimy, że proszę Państwa, walka klasowa na odcinku praworządności zaostrza się niepomiernie, no i zobaczymy, do czego doprowadzi.